Kto? Kto nie szanuje kogo? Kto kogo nie szanuje? O Jezu, ile? A gdzie pan był? Gdzie pan był? Za chwilę jest wielka konferencja przewodniczących parlamentów u nas w Sejmie w Warszawie. Jeszcze raz. Największe ego na świecie. A jaką miarkę posiada pani, które pozwala pani zmierzyć to moje ego?
Dzień dobry, kochani. Hołownia ponownie zaorany, do gorącej wymiany zdań doszło podczas jego wiecu w Ciechocinku, który starał się przekonać zebranych do swojej wizji nowoczesnej Polski. Jednak jedno niespodziewane pytanie od starszego uczestnika spotkania, sympatyka Sławomira Mentzena, całkowicie wytrąciło Hołownię z rytmu i wywołało niemałe zamieszanie. Ja panu o naszych dzieciach, a pan mi o niemieckiej spółce, rzucił zirytowany Hołownia, prowokując salwę śmiechu wśród publiczności. Przeanalizujmy ten cyrk.
Ja panu o naszych dzieciach, a pan mi o niemieckiej spółce. No wie pan, dla mnie naprawdę najważniejsze są moje dzieci, a nie chodzenie z radarem po mieście i sprawdzanie Niemiec, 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 niemieckie, Niemiec, Niemiec, niemieckie. Wolę zajmować się moimi dziećmi. Jak z Niemcami trzeba będzie robić interesy, to je będziemy robić po partnersku, bo my nie mamy alergii na nikogo, ale nie możemy mieć obsesji na tym punkcie. Dlatego, że dzisiaj jesteśmy silniejsi politycznie niż Niemcy. Mamy silniejszą pozycję na arenie międzynarodowej niż Niemcy. I to dzisiaj Polska powinna być. Polska powinna być dzisiaj, i o to zadbam jako prezydent, liderem piątki najmocniejszych państw w Unii Europejskiej. Polska, Niemcy, Francja, Włochy i Wielka Brytania, która jest poza Unią, ale jest mocarstwem, którego potrzebujemy. To jest ten... Kto? Kto nie szanuje kogo? Kto kogo nie szanuje? Cicho, bo muszę zobaczyć, czy papież już jest, czy nie ma. Macie? Nie ma go jeszcze. O, dobra, to trzymajcie i pilnujcie. Że kto kogo nie szanuje, pan mi powie, bo nie słyszę.
Marszałek próbował odbić piłeczkę, wskazując na alergię na Niemców i zapewniając, że Polska ma dziś silniejszą pozycję niż nasi zachodni sąsiedzi. W emocjonalnym wystąpieniu tłumaczył, że nie zamierza chodzić z radarem po mieście i sprawdzać, kto jest Niemcem, bo dla niego najważniejsze są dzieci i przyszłość demograficzna kraju. Na każdego, kto ma alergię na Tuska czy Niemców, polecam Hitaxę. Ironizował, próbując ratować sytuację.
Niech córka przyjdzie!
O Jezu, ile? A gdzie pan był? Gdzie pan był? Za chwilę jest wielka konferencja przewodniczących parlamentów u nas w Sejmie w Warszawie. Mieliśmy już w Sejmie u nas i w Senacie dwa zjazdy parlamentów z całej Europy. Premier, przecież kto przyjeżdża? Dokąd się teraz przyjeżdża? Wszyscy przyjeżdżają do Warszawy. Merz gdzie pojechał z pierwszymi wizytami? Do Francji i do Polski właśnie. Do Polski przyjechał! Do Polski przyjechał! Panie kochany, jak ktoś ma na kogoś alergię, na Tuska, na Niemców, na kogokolwiek, polecam hydrokortyzon, ewentualnie Hitaxę. Natomiast my, bardzo dobry lek, bardzo dobrze się wchłania. Natomiast my rozmawiamy tutaj o polityce, rozmawiamy tutaj o decyzjach, rozmawiamy tutaj o tym, jak poukładać polskie sprawy przez następne 5 lat i kto to powinien robić. Czy zastępca Tuska albo zastępca Kaczyńskiego, czy ktoś, kto będzie w stanie patrzeć na politykę waszymi oczami, a nie oczami partii politycznej, która za nim stoi. Ja mam ten komfort, że nie mam nad sobą szefa, że mam ten komfort, że mogę przyjść do was i powiedzieć, słuchajcie, robimy teraz w tę stronę. Dlatego, że mam poczucie, że najbliższych 5 lat, powtórzę to raz jeszcze, to będzie, i to mówił Kosiniak, kiedy rejestrowaliśmy naszą kandydaturę, to będzie najważniejsza kadencja prezydencka w ciągu następnych dekad i od dekad. Dlaczego? Dlatego, że trzeba będzie poukładać na pokolenia najważniejsze rzeczy, jakie się będą dzisiaj działy. W takiej pokoleniowej perspektywie. Bo słuchajcie, nawet to już mówiłem dzisiaj na briefingu. To, że się w Polsce dzieci nie rodzą. Na każdym spotkaniu jest rozmowa o tym, co zrobić, żeby w Polsce było mniej cudzoziemców, bo się ich boimy. Na którym spotkaniu poświęciliśmy połowę spotkania temu, co zrobić, żeby w Polsce było więcej Polaków? Na tym się kompletnie nie zajmujemy. A przecież to tu jest odpowiedź, co zrobić, żeby Polskę utrzymać i ustabilizować. Słuchajcie, w 50 roku połowa z nas będzie po 60. I my już wiemy, że tak będzie. Za 100 lat w Polsce będzie 3 miliony Polaków. Pod koniec tego wieku będzie nas 14 milionów. Nie ma nawet możliwości, żebyśmy sobie doprosili cudzoziemców, nawet jakbyśmy chcieli, żeby nam utrzymali ten system. Bo wiecie, co to znaczy, jak nas będzie większość emerytów? To znaczy, że portfel emeryta jest dużo słabszy, jeśli chodzi o możliwość nabywania rzeczy, niż portfel osoby w wieku produkcyjnym. To znaczy, że się zamknie ilość polskich firm. To znaczy, że się zamknie ilość polskich sklepów. To znaczy, że nasze emerytury będą niższe, bo fundusze emerytalne inwestują w akcje polskich firm. To jest lawina, to są kostki domina.
Jednak słowa te nie uspokoiły nastrojów. Padły kolejne uwagi, zarzuty i porównania. Hołownia, widocznie podirytowany, zmuszony był przekonywać, że jako przyszły prezydent nie będzie zależny od żadnej partii, ani od Kaczyńskiego, ani od Tuska.
Podkreślał, że Polska powinna być jednym z 5 liderów Europy, a nie krajem rozgrywanym przez stare polityczne układy. Przekonywał też, że wyzwaniem numer 1 jest katastrofa demograficzna, a nie tropienie niemieckiego kapitału.
Czy ktoś się tym dzisiaj zajmuje? Nie. Zajmują się tym, czym się zajmują od 91 roku. Ten albo ten. Ten albo ten. Albo ten, albo tamten. I jeszcze kto z kim pił wódkę w Magdalence i kto kogo w 91 w Sejmie obraził. Przecież oni, mówię o tych głównych liderach duopolu, zostali wybrani w 91 roku pierwszy raz do Sejmu. Wtedy Gorbaczow był prezydentem w Związku Radzieckim. To były te czasy. Dzisiaj jesteśmy w innym miejscu. Dzisiaj idziemy głęboko w XXI wiek z naszymi dziećmi i przed nimi opowiadamy. Bardzo was proszę, żebyście wybrali prezydenta. Możecie mnie odpytać ze zbrojeniówki, jak chcecie, w lewo i w prawo. Będę dobrym zwierzchnikiem sił zbrojnych, jestem z wojskowej rodziny, mundur znam, od 10 lat jestem mężem oficera Wojska Polskiego. Wszedłem w ten temat wojska, potrzeb wojska, nie tylko od strony merytorycznej, ale też po prostu zwykłego życia. Kiedy ma się żołnierza w domu, który jest w czynnej służbie i codziennie broni naprawdę fizycznie granic Rzeczpospolitej. Przemysł zbrojeniowy, dokładnie wiem, jak trzeba poukładać dzisiaj kontrakty, żeby 50% polskiego zaangażowania finansowego w zbrojeniówkę zostało w Polsce. I było nie wydatkiem, a inwestycją.
W dalszej części spotkania Hołownia kreślił wizję Polski, w której prezydent samodzielnie kształtuje strategiczne kierunki rozwoju, zwłaszcza w kontekście armii, bezpieczeństwa i przemysłu zbrojeniowego. Zapewniał, że jako mąż zawodowej żołnierki zna realia służby i będzie dobrym zwierzchnikiem sił zbrojnych. Jego wypowiedzi jednak chwilami brzmiały jak próba zatarcia niezręcznego początku spotkania.
On powinien zbierać ludzi do roboty. Po pierwsze, kochana pani, patelni żeśmy razem po bruku nie ciągali, a więc dla pani nie kolego, tylko jak przejdziemy na ty, to będziemy w stanie wtedy rozmawiać. Nie jesteśmy kolegami. A drugie, jeżeli chce pani mi udowodnić, że wciskam ciemnotę, to zacytuję pani dla mnie święty tekst, Ewangelię. Jeżeli powiedziałem coś źle, wykaż błąd. A jeżeli nie, to dlaczego mnie bijesz? Jeszcze raz. Największe ego na świecie. A jaką miarkę posiada pani, które pozwala pani zmierzyć to moje ego? Rozumiem, że zgadza się pani z czymś, co powiedziałem, czy nie zgadza? Czy ma pani w sobie tylko agresję i przyszła tutaj ziać nienawiścią, agresją, obrażać? Po co pani przyszła? Chce pani ze mną porozmawiać o obronności? O bezpieczeństwie naszych dzieci?
Ale dużo ważniejsze jest to, że proponuję pani, żebyśmy wspólnie zadbali o bezpieczeństwo komórkowe naszych dzieci. I żebyśmy ten problem rozwiązali, bo dzieci w wieku 11 lat w Polsce sięgają do pornografii w internecie przez komórki. Bo 40 godzin dzieci spędzają 12-letnie w Polsce w internecie. Nawet 8-letnie. Ale nie rozumiem, o czym pani mówi. Ja mówię pani o dzieciach. A pani się wyzłośliwia. Pani się nie martwi o przyszłość naszych dzieci? Ale czy pani się martwi o przyszłość naszych dzieci? Ja o to pytam teraz.
Ostatecznie to nie program Hołowni, a nieoczekiwane starcie z fanem Mentzena stało się głównym tematem wiecu. Niech pan się zajmie Polakami, a nie opowiada bajki o partnerstwie z Niemcami. Miał rzucić uczestnik, który zapoczątkował całe zamieszanie. Choć Hołownia próbował odzyskać kontrolę nad wydarzeniem, dla wielu widzów i internautów to właśnie ten spontaniczny głos z publiczności zaorał marszałka i pokazał, że kampania wyborcza będzie jeszcze pełna niespodzianek.
Ale jeżeli pani wchodzi ze mną w rozmowę, to nie będzie ona polegała na tym, że tylko pani będzie mówić, tylko ja również będę mógł zadawać pytania. Czy pani, bo próbuję, wiem, już czuję, że się różnimy w wielu kwestiach. W bardzo wielu. Ale proszę, jeszcze nie wiem w jakich, bo na razie mnie tylko pani obraża. A proszę powiedzieć łaskawie, czy zgadza się pani chociaż w tym, że powinniśmy obronić nasze dzieciaki przed gigantami cyfrowymi, które piorą im mózgi, a my nic z tym nie robimy. Ma pani wrażenie, że tu jest jakiś problem z obserwacji swojego otoczenia? Prawda? A w jaki? Nie, to nieważne, ale w jaki sposób? Ale ja chcę powiedzieć pani, że zaproponowałem pewien konkret. Ban na smartfony w podstawówkach, Narodowy Instytut Higieny Cyfrowej, szkolenia dla tych, którzy spodziewają się dziecka z tego, żeby wiedzieli, i dzień urlopu na to, żeby wiedzieli, kiedy Netflix, kiedy YouTube, kiedy media społecznościowe, bo ja tego, jak moje dzieci się rodziły, to nie wiedziałem. I żałuję, że nie wiedziałem. Mam wrażenie, że od tego powinniśmy zacząć. Czy pani zdaniem to dobry pomysł i początek dyskusji? Czy ma pani, i pytam zupełnie poważnie, czy myśli pani, że trzeba by było spróbować jakoś inaczej? Bo problem jest, oboje się zgadzamy, że ważny, że trzeba go rozwiązać. Głosować pewnie będziemy na kogoś innego, ale tu się możemy zgodzić. Myśli pani, że moglibyśmy podjąć rozmowę w tej sprawie?
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.